Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do najnowszego odcinka z newsami ze świata LEGO. Dzisiaj tak pokrótce omówimy sobie dwa nowe zestawy z serii Harry Potter, które dołączą do fali nowych zestawów, które omówiłam w poprzednim odcinku. Także jeśli nie widzieliście, to zapraszam. Zacznijmy już tak bez zbędnego gadania od pierwszego zestawu, który nazywać się będzie Powóz Beauxbatons. Będzie zawierał 430 elementów i kosztował 50 euro. Muszę przyznać, jest on, ten zestaw bardzo podobny do zestawu z Fantastycznych Zwierząt Ucieczka Grindelwalda, który zawierał tam minifigurkę Grindelwalda, Trestala i jeszcze jedną. Ale na plus jest to, że będzie właściwie mógł się rozkładać, jak widzicie, będzie mógł mieć takie dwa piętra, żeby się pobawić lub odgrywać jakieś scenki. Drugim plusem tego zestawu jest to, że zawiera dwie figurki, takie większe już konie, jak widzicie, które są zaprzężone w ten pojazd, oraz fakt, że zestaw zawiera 4 minifigurki, w tym dwie dość unikatowe Fleur i jej młodszej siostry, Madame Maxime oraz nową minifigurkę Hagrida w końcu, jak widzicie, ma tutaj takie ubranie świąteczne, takie trochę z tego balu bożonarodzeniowego. No ale przejdźmy już do drugiego zestawu. Jest to Powstanie lub Powrót Voldemorta, zależy jak to przetłumaczą. Będzie zawierał on 184 elementy i kosztował 20 euro. Muszę przyznać, bardzo mi się podoba to, że ten zestaw ma cztery, ale tak naprawdę trzy unikatowe minifigurki, które nie pojawiły się w żadnym innym zestawie. Jest to minifigurka śmierciożercy Voldemorta, która ma, jak widzicie, zupełnie inny ubiór niż ta z saszetek z minifigurkami, oraz minifigurka Petera Pettigrew. Jak dla mnie mogli w niej jedynie zmienić troszkę włosy, ponieważ są takie trochę zbyt przylizane i podobne do minifigurki Rona, jak to słyszałam w komentarzach. Ogólnie, jeśli będzie kosztowała 150 zł w Polsce, no to sponio. Ze względu na to, że bardzo mi się podoba ten nagrobek Toma Riddla, bardzo przypomina ten z filmu, co jest oczywiście jak najbardziej dla mnie na plus. Również takim dodatkowym aspektem na plus jest to, że <laughs> zawiera tutaj ten zestaw ciekawy element kociołka właściwie. Jest to, jak pamiętacie z filmu, kocioł, z którego powstał Voldemort w tej czwartej części z turniejem trójmagicznym. No ale powiedzcie, co wy sądzicie o tych zestawach, które kupicie z nich. A ja na razie się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!